Witajcie w kolejnym, dziesiątym już odcinku odtwarzania serii Kości Zostały Rzucone inspirowany Roll for Sandwich od Adventures in Ardia, tak długo jak nie weźmie się za to Leksiu. Zapraszam! Zacznijmy od pieczywa. Numer trzy. Bułka. Tym razem wybrałem taką bułkę pełnoziarnistą. Myślę, że to całkiem dobry początek. Jakie smarowidło nas czeka? Numer pięć. Dżem. Oczywiście wybrałem już swojego faworyta, którego widzieliście w poprzednich odcinkach programu, czyli kwaśną żurawinę. Następnie rzućmy o ser. Numer pięć. Ser wędzony. Wybrałem takie oto marketowe witki wędzone, ale mam nadzieję, że będą nie zgorsze. Pora na mięso. Numer jeden. Szynka. To taki bezpieczny wybór, choć odrobinę nudny. Jak tę bułkę podgrzejemy? Cztery, więc nijak. Istotny punkt, czyli rzut o sos. Osiem. Czekoladowy. Tutaj nawet nie jestem aż tak bardzo oburzony, bo gdzieś z tą kwaśną żurawiną, z tym wędzonym serem te składniki się mogą fajnie zrównoważyć. Miejmy nadzieję, że w następnych rzutach kości będą dla nas łaskawe. Rzut o warzywo. Numer trzy. Rzodkiewka. No to jest niewątpliwie jeden z moich faworytów, chociaż nie mam pojęcia, jak poradzi sobie z sosem czekoladowym. Co w dzikiej magii? czternaście. Orzechy. Miałem taką fanaberię, że wybrałem migdały, chociaż widzę, że to będzie problematyczne, bo mogą one spadać z kanapki. No one z czekoladą zagrają dobrze, z y, tymi składnikami pozostałymi też zagrają dobrze. Jest to bezpieczny rzut. Poleciałem już na pół. Tak wygląda przekrój. Zdaję sobie sprawę, że ze względu na ekstrawagancki składnik, jakim jest sos czekoladowy, który kojarzy się raczej z psuciem kanapek, będzie mi trudno Was przekonać, że nie była ona zła. Jeżeli <laughs> mój autorytet jest tu wystarczający, proszę uwierzcie, że kanapka naprawdę dawała się polubić. Co oczywiste, czekolada fajnie zgrała się z orzechami i żurawiną, ale czego bym się również w ogóle nie spodziewał, także z chociażby rzodkiewką. Pozostałe smaki, czyli szynka, wędzony ser czy żurawinowy dżem, no to to są trochę z jednej stajni, kojarzą się nam z polskimi górami, więc no nie zdziwicie się raczej, że mi to smakowało, chociaż zapoja była wymagana, ponieważ tu słone, tu słodkie, no gdzieś to tak razem atakowało, że pić się chciało zdecydowanie. Przy okazji chciałbym zapowiedzieć, że do nagrania swoich rzutów o kanapki zapraszam tiktokera o niku Sotetsu. Co do kanapki, to myślę, że spokojnie można nadać jej ocenę siedem na dziesięć, a ze względu na połączenie raczej góralskich smaków z czekoladą nadamy nazwę Przysmak Baciara.